Zbliża się listopad, to w tradycji Kościoła zawsze miesiąc szczególnej modlitwy w intencji zmarłych. Czas, który przeżywamy w tym roku, zachęca nas do takiej refleksji nad przemijaniem, nad sensem naszego życia. Co chwila słyszymy o wielu zmarłych z powodu pandemii koronawirusa. To również jest okazja do tego, aby właśnie umocnić naszą modlitwę w intencji zmarłych i prosić dla nich o miłosierdzie. Siostra Faustyna w dzienniczku pod numerem siedemset czterdzieści osiem i pod datą drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku zapisała słowa: Wieczorem po nieszporach poszłam na cmentarz, modliłam się chwilę, wtem ujrzałam jedną z naszych sióstr, która mi rzekła: w kaplicy jesteśmy. Rozumiałam, że mam iść do kaplicy i tam się modlić przez zyskiwanie odpustów. Na drugi dzień w czasie mszy świętej widziałam, jak trzy białe gołąbki uniosły się z ołtarza do nieba. Miałam zrozumienie, że nie tylko te trzy duszyczki, które widziałam, przeszły do nieba, ale wiele innych, które pomarły nie w obrębie naszego zakładu. O, jak dobry i miłosierny jest Pan. Byliśmy przyzwyczajeni, że odpusty można było uzyskiwać przez pierwsze dni listopada, konkretnie od pierwszego do ósmego listopada. W tym roku ze względu na trudną sytuację pandemiczną Penitencjaria Apostolska w dniu dwudziestego drugiego października, czyli we wspomnienie liturgiczne świętego Jana Pawła drugiego, wydała dekret, który rozszerza możliwość uzyskiwania odpustów. Otóż te odpusty, które mogliśmy uzyskiwać od pierwszego do ósmego listopada, nawiedzając cmentarz, modląc się choćby w myśli za zmarłych, zostały rozszerzone na cały miesiąc listopad. Dni dowolnie wybrane przez poszczególnych wiernych mogą być od siebie oddzielone. Tak więc w ciągu ośmiu dni listopada możemy uzyskiwać ten odpust i nie muszą to być dni następujące po sobie, ale mogą być oddzielone, dowolnie przez nas wybrane. Natomiast odpust związany z dniem drugiego listopada, ustanowiony na wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, którzy pobożnie nawiedzają kaplicę lub kościół i odmawiają tam Ojcze Nasz i wierzę w Boga, może być w tym roku przeniesiony na każdy inny dzień listopada. A więc mamy wielką możliwość korzystania z tych odpustów. Jest też wzmianka o osobach, które nie mogą w tych dniach wychodzić. Osoby starsze, chore i ci wszyscy, którzy z poważnych powodów nie mogą opuścić domu, na przykład ze względu na zakazy gromadzenia się licznych wiernych w miejscach świętych, będą mogli uzyskać odpust zupełny, jeśli tylko łącząc się duchowo z tymi wiernymi, którzy pobożnie nawiedzają miejsca święte, Oraz wykluczając wszelkie przywiązanie do jakiegokolwiek grzechu i mając intencję, kiedy to tylko będzie możliwe, spełnić trzy zwyczajne warunki, czyli spowiedź sakramentalna, komunia, modlitwa w intencjach Ojca Świętego, odmówią pobożnie modlitwy za zmarłych przed obrazem Pana Jezusa lub Najświętszej Maryi Panny. I są podane formy tych modlitw, między innymi różaniec, czy koronka do Bożego Miłosierdzia, czy inne modlitwy za zmarłych, bliskie ich sercu. Albo można jeszcze podjąć medytację, lekturę jednego z fragmentów Ewangelii z liturgii za zmarłych, lub też wypełnić uczynki miłosierdzia przez ofiarowanie Bogu cierpień i niedogodności swego życia. W ten sposób w tym roku możemy uzyskiwać odpusty za zmarłych, które są wielką pomocą dla tych, którzy od nas tego wsparcia oczekują i potrzebują. Wykorzystajmy te możliwości, które daje nam Kościół.